Aż 3400 euro zwrotu podatku z Holandii dostał nasz klient ze Stalowej Woli. Pan Damian to kolejny zadowolony klient. Wysokie zwroty podatków to nie mit. Jest to jak najbardziej możliwe. To, co widzisz, to jest decyzja podatkowa wydana przez Belastingdienst, holenderski Urząd Skarbowy. Na decyzji widnieje kwota zwrotu podatku na korzyść naszego klienta. Wyprzedzając wszystkie pytania, nie, klient nie będzie musiał tego zwracać do urzędu za jakiś czas. Przy okazji, czy wiesz, jak czytać taki dokument, który otrzymasz z urzędu? Krótko wyjaśnię Ci najważniejsze punkty na decyzji podatkowej. W nagłówku znajdziesz swoje dane, adres, a także rok podatkowy rozliczenia. Zwróć uwagę również na tytuł dokumentu. Jest to Voorlopige Aanslag, czyli decyzja tymczasowa urzędu. Poniżej znajduje się numer decyzji w formacie numeru BSN i litery H. Najważniejsza jest jednak kwota do zwrotu. Te ontvangen oznacza do zwrotu dla klienta, w tym przypadku 3452 euro. Warto też zweryfikować łączny dochód za rok podatkowy. Znajduje się tam suma wszystkich zadeklarowanych dochodów podlegających opodatkowaniu w Holandii. Jeśli szukasz pomocy w sporządzeniu deklaracji podatkowej, to teraz jest idealny moment. Wypełnij formularz na naszej stronie, aby otrzymać bezpłatną konsultację w Twojej sprawie. Czekamy na Twoje zgłoszenie.